To nasz klucz jest zawsze bardzo podobny. Wybieramy rzeczy, które mieszczą się w temacie LGBTQ+, gwiazdka, etc., etc. I to jest jakby pierwszy nasz wybór, tak?
A drugi klucz to są kobiety.
A drugi klucz to są kobiety. I zwykle wystarcza nam na tyle pieniędzy. Najbardziej denerwujące to, że zrobiłyśmy się głodne, bo tam co spotkanie to jedzenie.
Tyle fajnego jedzenia, że po prostu aż żal, że nie uczestniczymy w tym filmie w zdjęciach.
Tak. Tyle fajnego jedzenia, tak. Na początku ona jej powiedziała, kocham cię dlatego, że bardzo dobrze sprzątasz i gotujesz.
亲爱的，我向你表白了，快拒绝他。
No i ona jest patriarchalna, tak? To znaczy, że po prostu najchętniej chciałaby mieć żonę, taką jak jej matka być może.
Najważniejsze jest to dziecko, w ogóle mit jakiegoś
Tak. Tak.
Nie dziecko, syn.
dziecka. Syn, no przepraszam, tak, masz rację, syn, bo to bez przesady, no. No bo dziewczynkę jeszcze można taniej kupić. Ale w ogóle pomysł na to, żeby surogatkę, żeby sobie załatwić surogatkę i za $3000 mieć dopłatę do tego, żeby to był na pewno chłopiec, to znaczy <laughs> dziecko 3 kilo wagi, 3600 ma mieć, ma być chłopcem, zdrowe.
A w ogóle, a. Tak. Zdrowe, zdrowe, ale jak sprawdzić, żeby było zdrowe?
A ojciec powiedział, że jest zdrowe i ono będzie zdrowe.
No i oczywiście też byłam zachwycona takim sentymentem gejowskim na tym karaoke. No po prostu ktoś, po prostu utwór.
Poleciał. Bo to, wiesz co, bo to jest ten nasz utwór, co śpiewają tam, co piękny, jak to było?
A, tak, tak, to śpiewam Alicja Majewska.
Majewska, tak, on, to jest taki bieli, którzy odpłynęli.
Gdzieś tam się żagiel bieli chłopców, którzy odpłynęli.
<laughs> To tak mniej więcej w tym klimacie jest.
Taka poezja. No jest.
Jak teraz chyba bardziej zadowolone jesteście.
<laughs> Teraz to w ogóle dość trudno jest mówić.
Wiesz co, bo to jest film, który łączy bardzo wiele rzeczy naszych takich prywatnych, można powiedzieć. Bo łączy teatr, łączy bardzo takie, to co ja lubię w dokumencie, takie osobiste doświadczenie i odwagę bohaterów, bohaterek, bo tutaj jakby nie mówimy o płci osób, bo to jest takie intymne, co jakby tak nagle dostajesz w pysk i nie wiesz, co masz z tym zrobić.
Osób
Ciało, które nie jest glamurowate, one pokazują swoje glamurowate ciało z przeszłości i to jest szokujące, jakie one były laski po prostu.
byli też, bo nie wszyscy są transowi.
Byli, tak, jak się... I to jest zderzone z tymi teraz, tymi pachami, tym ciałem, które trochę tam drży.
Bo oni znaczy, niby żyją w tym luksusie, ale też jeden z nich opowiada o tym, że właściwie był prostytutką.
Tak.
W ogóle o tym taki motyw tego, że żeby zarobić na operację, trzeba było skądś zdobyć kupę szmalu. Ja sama znam taką historię takiej osoby, takiej transki, która w ten sposób jechała do Holandii i tam pracowała przez kilka lat, żeby zarobić na operację. Poza tym wyobraź sobie, oni przez te 2 lata pojeździli sobie po całym świecie, po fajnych teatrach. Trochę im zazdroszczę.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Tak? Już wysiadamy?
할아버지요. 그전에 할아버지 기운이 좋았잖아. 좋아서 뭐든지 큰 거 막 들고 다니고 그랬는데 지금 기운이 없으니 마음이 어떻소? 마음이.
마음이 좋아하지 뭐. 그전에 기운이 그래 좋던 게 기운이 없어서 이제.
Dla nas to w ogóle żaden problem, te trzy filmy.
Wiesz co, wszystkie filmy wzbudziły we mnie emocje. Ja uwielbiam to, jak to się słyszy, wiesz, bo ty tam przeżywasz, spada ci ta łza, no zawsze mi lecą te łzy, to już jedna rzecz, ale słyszę, jak kino pociąga i tak
Tak. Ukrywa, wszyscy ukrywają, wszyscy ukrywają.
jest cudowny dźwięk płaczącego kina, po prostu takiego, co udaje, że nie płacze.
Tak, tak.
Jeszcze.
A ja być może dopiero teraz mogę powiedzieć coś osobistego. Po tym ostatnim filmie. My mamy bardzo krótki staż 7-letni, <laughs> więc nie możemy się po prostu z niczym równać, ale mamy przynajmniej siódemkę z tych 76, to zawsze coś.
Z 75 latami.
I Monika zawsze mówiła, że marzy o tym, że jak będziemy stare, <laughs> będziemy takie wyschłe i będziemy sobie opowiadać różne cudowne historie, a Monika jeszcze opowiada o ławeczce w parku i o czym?
I o sprośnych historiach.
Że będzie siedziała i będzie oglądać nogi dziewczyn. Uważam to za seksistowskie, ale no cóż, <laughs> ja muszę to znieść. Więc
Będę takim zmurszałym, starym, obleśnym staruszkiem. Tak sobie myślę, że tak skończę. <laughs> To jest taka fajna emerytureczka.